Zadanie kolejne jest zadaniem troszkę trudniejszym. Co mam tutaj zrobić? Mamy wykazać, mamy udowodnić, że dla dowolnej liczby naturalnej n ta liczba będzie podzielna przez 3. No to musimy się zastanowić, kiedy liczba będzie podzielna przez 3. Otóż wówczas, gdy suma cyfr będzie podzielna przez 3. Czyli na przykład, gdy mamy liczbę 354 i chcemy sprawdzić, czy będzie ona podzielna przez 3, to dodajemy jej cyfry, czyli mamy 3 dodać 5, dodać 4, czyli mamy 8 plus 4, 12. I jeżeli to, co tutaj otrzymamy, będzie podzielne przez 3, to oznacza, że cała liczba faktycznie będzie podzielna przez 3. No i jeszcze jeden przykład. Gdy mamy liczbę 122, no to czy ona będzie podzielna przez 3? No sprawdźmy. 1 plus 2 plus 2 to będzie 3 plus 2, 5. Piątka nie dzieli się przez 3, czyli liczba 122 nie będzie podzielna przez 3. Tutaj otrzymaliśmy 12, czyli liczba 354 będzie podzielna przez 3. No i teraz wróćmy do tego przykładu, który mamy tutaj. Zauważcie, że jeżeli pod n podstawimy dowolną liczbę naturalną, no może sobie nawet podstawmy. Załóżmy, podstawimy jedynkę. No to 10 do potęgi pierwszej to będzie 10. Jeżeli będziemy podstawiali w miejsce literki n na przykład dwójkę, no to 10 do kwadratu to 100. Podstawmy trójkę. No to jak podstawimy trójkę, to będziemy mieli 1000. 10 do czwartej to będzie 10 tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Czyli tutaj po prostu będą pojawiały się dodatkowe zera. Czyli jeżeli na przykład pod n byśmy podstawili, no załóżmy tą czwórkę, no to 10 do n to będzie 10 tysięcy, czyli suma cyfr da nam 1. Jeżeli podstawimy trójkę, suma cyfr da nam 1. Podstawimy dwójkę, 1 plus 0 plus 0 to będzie 1. Jak podstawimy jedynkę, 1 plus 0 to będzie 1. I tak będzie zawsze. Tutaj suma cyfr tej liczby będzie równa 1. No i do danej liczby dodajemy jeszcze 5. Czyli na przykład, gdybyśmy mieli, zobaczcie, 10 do potęgi czwartej plus 5 to będzie 10 tysięcy plus 5, czyli 10 tysięcy 5. Tak byśmy tę liczbę sobie zapisali. Gdybyśmy podstawili w miejsce literki n dwójkę, to mielibyśmy 100 plus 5, czyli 105. Czyli też sobie możemy zapisać. Czyli zauważcie, że tutaj zawsze ta suma cyfr będzie równa 6. 1 plus 0 plus 5 to 6. 1 plus 0 plus 0 plus 0 plus 5 też da nam 6. A jeżeli suma cyfr tej liczby wynosi 6, a szóstka jest podzielna przez 3, to oznacza, że cała liczba będzie podzielna przez 3. W podpunkcie B mamy wykazać, że ta liczba będzie podzielna przez 9. Czyli znowu musimy zastanowić się, jaki warunek musi spełniać liczba, żeby była podzielna przez 9. Jaką tutaj mamy regułę? Otóż, jeżeli chcemy sprawdzić na przykład, czy taka liczba będzie podzielna przez 9, to podobnie jak w podpunkcie poprzednim dodajemy jej cyfry. Czyli mamy 2 plus 4 plus 5, czyli mamy 6 plus 5, czyli 11. Jedenastka nie dzieli się przez 9, czyli cała liczba nie będzie podzielna przez 9. Gdybyśmy mieli na przykład taką liczbę, no to suma jej cyfr to 2 plus 4 plus 5 plus 7, czyli mamy 6 plus 5 11 plus 7 18. No i 18 dzieli się przez 9, czyli ta liczba będzie podzielna przez 9. No i teraz możemy przeprowadzić sobie wnioskowanie podobne jak w podpunkcie A. Otóż ta liczba to będzie 1, no i tych zer będzie tyle. No ile będzie wynosiła tak naprawdę tutaj ta potęga? Jeżeli będzie 10 do kwadratu, to będziemy mieli 100, czyli 2 zera, jeżeli będzie 10 do piątej, będzie 5 zer i tak dalej. Natomiast to nie zmienia faktu, że jeżeli będziemy dodawali sobie cyfry tworzące tę liczbę, to zawsze z tego otrzymamy 1. No bo nieważne ile zer dodamy do jedynki, i tak zawsze otrzymamy 1. No ale musimy jeszcze dodać 17, czyli zauważcie, że tu mamy 1 plus 17, czyli 18 i to będzie suma cyfr tej liczby, a ponieważ 18 dzieli się przez 9, to oznacza, że cała liczba będzie podzielna przez 9.